Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. E, od razu lecimy tym razem na sportowo. Patrzcie, jaki piękny okaz. Rowerek, patrzcie, nawet siodełko nie zniszczone. Powiem wam, kluby fitness pozamykane, wszystko pozamykane, a taki piękny rowerek, no co, na złomie. Nic tylko brać i ćwiczyć. <laughs> Nie ćwiczyć, a pedałować. <laughs> Znalazłem taki przełącznik. E, przełącznik, włącznik, raczej włącznik. Chociaż nie, czekajcie. Tak, przełącznik to może być na trójkąt, gwiazda, coś takiego. Eee, kurczę, jeszcze nie widziałem nigdy takiego przełącznika z tak starej daty. Co prawda, o, czekajcie, no nie do końca chce się, chce się to obrócić, widzę, że to jest zastane, ale zobaczcie, jak to jest fajnie zbudowane, jaki to jest pancerne. Wydaje mi się, że całkiem, całkiem spory prąd mógł tym iść. O, czekajcie. Kurde, ale <laughs> długo to to chyba musiało stać, czekajcie. No, nie chcę to niestety ruszyć, ale no sama konstrukcja, myślę, że no pancerna. Jeśli się nie mylę, to to jest jakiś zestaw kaletniczy, przynajmniej na to wygląda. I tak nie do końca wiem, czy to jest samoróbka, czy nie samoróbka. No niby patrzcie, no tutaj się zaciska wszystko jak najbardziej, ale... No nie wierzę. Patrzcie, hulajnoga elektryczna. <laughs> Czego już na złomie nie znajdę, to ja już naprawdę no... No, <laughs> no naprawdę szok. Zaraz obadamy, co ona tak... Co ona, czemu ona tu wylądowała w ogóle? No wiadomo, poniszczona, to wiadomo, ale czekajcie, silniczek jest, kółeczko jest, zaraz już tu będziemy patrzeć. No, stowatowy silnik to taki, no demon prędkości to nie będzie, to raczej hulajnoga dla dzieci, ale sam silnik, znaczy samo tylne koło też jak najbardziej się kręci. Tam trochę przyciera z tego, co czuję. Po wadze sądząc, że akumulatory raczej są. Eee, pewnie elektronika też jest. No wiadomo, no wygląda jak wygląda, ale dla samych testów, no zastanowię się. O, nawet proszę bardzo, nawet elegancka stopka jest. Patrzcie, jak to teraz będzie pięknie wyglądać, jak to ładnie stoi, no. Jest rakieta. Nie wiem, czy dojrzycie, na pewno dojrzycie. Widzicie ten kompresor skitrany? Tutaj jest włącznik, tam jest pompa i o, wiadomo, wygląda to jak wygląda, nieważne. Wydaje mi się, że ta pompa to jest B pięćset dziewięćdziesiąt, tak mi się wydaje. To jest bardzo duża pompa, o bardzo dużej wydajności. Tak sobie tutaj szukam, bo powiem wam, zaczęły wychodzić, o proszę bardzo, szczypce Segera. Eee, zaczęły wychodzić ciekawe rzeczy. Dużo wierteł tutaj jest z tego, co widzę. Tu jest szósteczka. Eee, czekajcie, czekajcie, co tu mam? Stalka? Nie, nie stalka. O, muszę to dokładnie przegrzebać. O, proszę bardzo, nóż tokarski. Bo może tu być, może tu być dużo ciekawych rzeczy, także muszę się tym jak najbardziej zająć.
Ledwo co wyłączyłem kamerę, od razu wpadło kamień do szlifierki. Tutaj jeszcze coś widziałem ciekawego, także będę, że tak powiem, będę kopał na żywo i trochę was ponudzę. Eee, powiem wam, jakie plany mam na przyszłość. O, proszę bardzo, nóż jest, już przecinak mały do żeliwa. Eee, ponudzę was troszkę, a przy okazji będę kopał. Mam takie plany, żebym... Eee, o, proszę bardzo. E, żebym we wtorek, o wtorek nie, może w czwartek wrzucał takie filmiki. E, piękny frezik, widzicie jak ta lala? W czwartek wrzucał takie frezi, e, Boże, freziki, <laughs> wrzucał takie filmiki, e, no z warsztatu, może z odnawiania trochę tych rzeczy, bo muszę się w końcu za to też zabrać. Takie ogólne, nudne warsztatowe rzeczy. E, proszę bardzo, piękne wiertełko. E, w sobotę bym chciał bardzo, w sobotę, w niedzielę bardzo bym chciał wrzucać odcinki złomowe. E, bo tak, tak mi się wydaje, że z podsumowania tygodnia to by było najlepszy, najlepsza opcja. A oprócz tego tak sobie wyobrażałem, że może we wtorek, może by się udało jakieś live'y koło dwudziestej. O, proszę bardzo, piękny nóż, to... A nie, złom. <laughs> E, we wtorek tak koło dwudziestej, dwudziestej pierwszej może by się udało jakieś live'y porobić w garażu. No musiałbym to wiadomo ogarnąć tam e, jakąś kamerę do tego, jakiś kabel LAN, żeby był jakiś internet lepszy, bo z telefonu to raczej to by to nie działało za bardzo. No, patrzcie, kolejny nożyk. <laughs> Fajnie to tu wychodzi. Przy okazji was nie muszę, nie, mogę was tutaj ponudzić, a nie mogę, a nie muszę nudzić was, nie wiem, w, w garażu czy na podsumowaniu. E, także podsum <laughs> podsumowując. E, chciałbym tak, we wtorek wrzucać jakieś live'y koło dwudziestej, dwudziestej pierwszej, wrzucać, po prostu robić jakieś live'y. W czwartek wrzucać jakieś odcinki z warsztatu albo z odrestaurowania tych wszystkich rzeczy. A w sobotę, w niedzielę właśnie rzeczy, odcinki takie typowo złomowe. Czy to się uda? No na pewno nie będzie to od tego, tego tygodnia, tylko jak już coś tu prędzej od marca, może od końca lutego. To jeszcze czas pokażę, ale no napiszcie w sumie, co, co sądzicie, czy, czy chcielibyście w ogóle, czy nie chcielibyście, no bo też tak naprawdę no ciężko to, ciężko to wróżyć na tę chwilę, czy to się uda, czy to się nie uda, no czas pokaże. Fajny wałeczek z piłą tu jest, ale nie o tym, nie o tym. E, zobaczcie, jaki fajny patent. Lubię takie patenty, dlatego wam pokażę. Ktoś sobie, podejrzewam, że to mogła być rączka od pilnika, dorobił sobie tutaj, to jest chyba pręt M pięć, tak wygląda, gwintowany. Widzicie? O, teraz widzicie. Na końcu gwintowany, do tego nasadka, ja wiem co to będzie, M osiem, M siedem. Fajny patent ktoś wymyślił. Wyprawa bez szczęk tokarskich to nie jest wyprawa. Naprawdę, patrzcie. Raz i dwa. Ha, jak to wychodzi, to szok.
Kojarzycie takie wagi kuchenne? Na pewno kojarzycie. Mi się wydaje, że to robiła firma Predom, ale nawet już będziemy patrzeć. No, mniejsza o to. No. Znalazłem tutaj wiertełko, no stożek, e, to będzie M K dwa raczej. Wiertełko, no trochę zmęczone życiem, także zastanowię się nad nim, ale kij z wiertełkiem, że tak powiem. Mm, chociaż zobaczymy, czy to nie ma nic innego. Nie, niestety nie ma. E, główną moją uwagę przyciągło to cudo. Proszę bardzo. Motoreduktor to jest. E, ile to będzie miało mocy? Ojejku. cztery przecinek osiem obrota ma na wyjściu, o, e, bo to widzę, ale patrzyłem niestety i raczej zatarty, także szkoda, bo fajna zabawka by była. Niestety. Chociaż może zastanowię się jeszcze. Dzisiaj jest jakiś urodzaj na żaby samochodowe, warsztatowe. Tutaj jest jedna. A, ta jest taka troszkę zmęczona życiem, ale tutaj gdzieś widziałem. E, nie no, na pewno widziałem, czekajcie. Gdzie to było? A, dobra, widzę. E, tutaj jest druga żaba. Ta jest w nieco lepszym stanie, ale no też, też wygląda, jakby tir po niej przejechał. Te w starych wózkach, takich dziecięcych, kółeczka były całe stalowe. Normalnie na szprychach można było wycentrować, a teraz patrzcie, plastikowe barachło i tak naprawdę no, okej, jest to na złom, ale tak naprawdę się to nawet na złom nie nadaje, a co dopiero na jakieś patenty. Kolejne podsumowanie. Mm, wiadomo, najgrubszy okaz jest tutaj, zostawię go sobie na koniec. Zacznę może od tych takich eh, najbardziej błahych, jak zwał, tak zwał. E, dwie kuchenki dwupalnikowe produkcji polskiej, Predomu. Mm. <laughs> Najśmieszniejsze jest to, że chciałem sobie kupić ostatnio taką jednopalnikową. Znalazłem. Później pomyślałem, może dwupalnikowe. Znalazłem dwie. No powiem wam szczerze, <laughs> śmieszna sprawa, ale <laughs> mi się, mi się podoba. Fajna zabawa. Może jak sobie kiedyś wy-, wymarzę Mercedesa na złomie i znajdę, to, to też będzie fajna sprawa. Skrzyneczka popalnikowa, e, wiadomo, Pierona pewnie. Niestety nie było w środku palniku, a szkoda, bo szukam, szukam, może znajdę. Ale za to znalaz-, udało się znaleźć kilka wytaczadeł, kilka noży tokarskich, ten jest do gwintów, kilka stalek. O, nawet jest, o, nawet zobaczycie, że nie kłamie. O, widzicie? Pięknie. E, jakaś nasadka siódemka, jakiś frezik do stali, fajny nakiełek, nawet nieuszkodzony. To jest czwóreczka. Tak, czwóreczka. E, kamień szlifierski na szlifierkę prostą. Smarownica, nawet żeby było śmiesznie, to sprawdzałem sto wotem. No, skrzyneczka jak skrzyneczka. No nie będę wam pokazywał. Elektrody Bestera. Elektroda rutylowa różowa, dwa i pół milimetra. Nie wiem, ile ich tam będzie. piętnaście sztuk. A, na oko z piętnaście sztuk. Czekajcie. Posprzątam sobie na szybko. Z tych noży się naprawdę cieszę, bo zdarzają się, że wychodzą i wtedy warto brać. No na przykład ten nóż.
No, spoko. Nieuszkodzone, widać, że coś tam ostrzony był, ale jak najbardziej do żeliwa. Fu, super sprawa. Dobra, zamykam skrzyneczkę. Padło e, taki oto wałeczek z kołem pasowym. Na początku się napaliłem na koło pasowe, <laughs> później stwierdziłem, że jeszcze wezmę wałek, a na końcu wziąłem cały zestaw e, z piłą. Piła jest, jak tutaj widzicie, albo nie widzicie, może się tak uda zobaczyć. O, z węglikiem na końcu. Myślę, że jeszcze komuś posłuży. Ja pewnie nie będę jej używał, bo no jakoś tak w drewnie to, że mam tam tą mniejszą piłę, więc ta może pójść jak najbardziej na handel. Ten, strasznie to ciężkie, nie wiem ile to waży. Z pięć kilo, sześć kilo gdzieś myślę. Tutaj jest jeden problem. Yy, jakby zabezpieczenie puściło. Będę musiał to rozebrać i sprawdzić, albo sprzedam, tak? No jeszcze zobaczę. W każdym razie no w tych pieniądzach opłacało się wziąć. No i perełka. Powiem wam, czekajcie, tylko trochę posprzątam. Ach. Perełka złomowiska, dwudziesty pierwszy wiek, na złomowisku. Hulajnoga elektryczna. Hulajnoga znaleźć. To jest raczej dla dzieci, bo to jest sto watowa. No ale, ale nawet sto watowa, bo sto watowa, ale jest. E, rączka, pięknie, zobaczcie jak pięknie stoi z tą rączką. Buch. E, o, tutaj ktoś pewnie na złomie przejechali. Dobra, mniejsza o to, to akurat nie jest ważne. E, wziąłem ją, żeby sobie po prostu poogarniać, zobaczyć jak to wygląda, jak wygląda sterowanie. Sterowanie było tutaj, niestety no, no, oderwało się. Samo, że tak powiem. Ale tutaj jest hamulec ze stycznikiem. Działa jak słychać. O. E, obudowa troszkę poniszczona, tam pęknięcie, tam pęknięcie, nie ma siodełka, a kierownica nawet cała, kółeczko urwane, ale to nieważne. Najważniejsze są flaki tak naprawdę. Strasznie jestem ciekaw jak to, jak to tam wygląda generalnie, czy, czy ten silnik jest sprawny. No, rozmawiałem z kolegą, który się na tym zna, mówił, że raczej takie rzeczy się nie psują, więc silnik raczej powinien być sprawny. E, napęd na pasek, o sorry, nie widzicie przecież, czemu nic nie mówicie. E, napęd na pasek, troszkę z tyłu hamulec trzyma, ale to może się ogarnięcia. Akumulatory i elektronika. Kolega mówi, że jak no i coś padło, to prawdopodobnie są to akumulatory i elektronika, ale że w tych pieniądzach jak policzę po złoty sześćdziesiąt, no nie, czekajcie, sorry, to za to zapłaciłem dwa złote za kilogram za to wszystko, bo taki skład. E, więc kolega powiedział, że i tak się opłaca, że nawet ten silniczek to nawet za pięć dych sprzedam na portalu aukcyjnym, więc, więc mówił, żeby tylko brać, mówił, że się kółeczka wykorzysta do czegoś, reszta pewnie trafi z powrotem na złom, a mówił, że jest szansa, że po prostu, że akumulatory będą całe, e, że silnik będzie cały, że może coś z elektroniki wydubie, ale tak, tak jak wam powiedziałem na początku, jestem najbardziej zainteresowany, e, najbardziej jestem zainteresowany, jak to wygląda, jak to działa, czy uda się to uruchomić. O, Tutaj jest do sterowania linką. No, trzy przewody, czyli, czyli zwykły potencjometr tutaj będzie. No, widzicie? Człowiek się uczy na błędach. Zawsze się czegoś douczy, a no, fajny okaz. <laughs> Strasznie mi się mnie śmieszy, że można na złomie już teraz nawet znaleźć hulajnogę elektryczną, to nie wiem, to trzy lata temu, jakby mi ktoś powiedział, że ma hulajnogę elektryczną, to bym było o, szacunek. A teraz fyk myk i na złomie. Ale powiem wam, pracowałem w takiej firmie, dużo robiliśmy samochodów elektrycznych, byliśmy jak, jak, jako jedni z pierwszych w Polsce i summa summarum na tym wyjdzie, wyjdziemy na tym wszyscy tak, że te samochody elektrycznych będzie coraz więcej na złomie, bo no akumulatory, koszty, zresztą te samochody są bardzo, bardzo wad-, wadliwe, niby te Tesle takie ochy, achy, takie szybkie, fajne, ale no, pff, no widziałem, jak Tesla S się psuje, tam się psują wszystkie rzeczy, od klamek, przez jakieś, a pierdoły, powiem wam, badzie, badzie w te samochody elektryczne, no ale dobra, zrobiłem taki <laughs> off-topic troszkę, jak to się ładnie mówi. Eee, znaleziska fajne, troszkę do tokarki, jakieś tam kuch-, te palniki, e, piła na handel, no i ta hulajnoga. Będę kiedyś pewnie robił sekcję zwłok, więc, więc pewnie was zabiorę. <laughs> Chyba że nie chcecie, ale to, to się zobaczy. Dobra, <laughs> nie przedłużam. Dzięki za dzisiaj, za dzisiejszy wypad i do usłyszenia, do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć.